Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Anihilator, a to jest Dark Souls 2. Dokończmy tę lokację w końcu. Czy ja pamiętam, co mi zostało do zrobienia? Dobra. Najpierw ten gość, żeby wstał. Już chyba mogę stensować normalnie, co? Mi się wydaje, że większość już pozapalałem, bo to był pies, wolałbym, żeby on się zagrował na mnie. Mógł sobie od razu zabić. I ten łucznik do mnie trafi. Dobra. No i lecimy. Tutaj jeszcze chyba NPC do jednego nie podszedłem, także musimy dopełnić tę lokację. Ten się nie zagrował, to spróbujmy backstaba wkleić. No, nawet się udało. Może nie pochodnie, tylko tak ciemno są. Dobra. Może kiedy gdzieś tam wrócę. Żebyś ty mi na plecy nie wlazł, to wolałbym cię mimo wszystko zabić najpierw. Spróbuję ciężkim ciosem. Tutaj może być. No i tak, do NPC może najpierw. Mam nadzieję, że to nie było żadnej pochodni. A, już widzę, że jest, dobra. No, przy okazji zabiję sobie jakieś plecy. Jeszcze żyje. Jeszcze trafi mnie. Żeby tylko ten nie wstał w tym czasie, bo jeden wisi. Nie wiem, czy go widzicie. Tu widzę pochodnie z daleka, no właśnie. Wiem, że nie miałem ich na odcinku zapalać, no ale mimo wszystko już widzę tak perfidnie, że jest to, wolę zapalić. Dobra, on chyba nie ma do mnie żadnych interesów, co nie? Bo nie mam wystarczająco dużo inteligencji.
I see light.
No właśnie.
I am Kerillian. I see.
Nie wiem.
I am.
Chyba musimy mieć 15 inteligencji, żeby on do nas pogadał, ale pewien nie jestem. I chyba jak mam 15 inteligencji, z nim pogadamy, to on się przenosi do Majuli. To akurat na pewno, że jak już z nami pogada pełny dialog, to na pewno do Majuli się przyniesie. Wolę, żeby te plecy wstały, co to są, bo i tak muszę jeszcze tutaj wybadać chyba jedną jaskinię. Ładnie. Padniesz? Zarąbiście. Tu jest jeszcze jeden w wodzie. No, tu mamy życie jakoś? Nie. Dobra, weźmy sobie pochodnie. Bo w tej dziurze powinni być wrogowie właśnie. Ci, co krwawienie narzucali się bojem ognia. O, tu jeszcze są, a czy tu są? Dobra, najpierw mimo wszystkich wybijmy. Dobra, trzecia cofka. Kurde, niebezpiecznie jak ten drugi się cofnął.
Po prostu nie chcę tam wejść za głęboko, bo żeby mnie nie bili potem. Dobra, dobij go. No i tam to powinna być już formalność. Dobra, no i widzicie, tutaj pochodnia dużo daje. O, coś dropnął. Klejnot życia, to fajnie. Pieski nie zagrowały się. Teraz gdzie była ta iluzoryczna ściana? Nie tu. Brakuje mi jednego pomieszczenia, takie z trucizną. Pamiętam, gdzie ono było. Bo tu już raczej go nie będzie, dokładnie, czyli musi być wyżej. Może to jest iluzoryczna ściana, ale wydaje mi się, przeklikałem dobrze ścianę. I to musi być tu. Coś mnie walnęło, to jakiś łucznik, to olejmy. Ale to chyba byłem. Może nie? Nie, nie byłem tutaj, dobra. Dobra, weźmy sobie Stensa. Okej. Oj, słyszę. To się nazywa. On się w ogóle otruł, żeby mnie nie zabił jeszcze. To zginął. No i fajnie wyszło. Bo ja nie muszę marnować niczego. Dobra, to jest zwykła skrzynia. Tu jest albo nie, to nie jest iluzoryczna ściana, więc trzeba chyba rozwalić. Pachnąca stara gałąź. To się przyda na Sentinielów. A nie, bo zatruło, no dobra. Wrócimy się jeszcze do ogniska w takim razie. Dobra, weźmy ten kamień może. To się rozwalało i tu migotka. Dobra, udało się go zabić, nie uciekł. Było nawet blisko, dobra, dużo odłamek, ale może się ulecz. Okej, nie pamiętam, co w tej skrzyni było. Jakiś może Bonfire Ascetic, czy coś w ten deseń? Może jakieś titanity? Nie wiem, nie pamiętam. Pierścień jakiś. Czy to nie jest ten, co się dostawał w Covenancie? Nie, to jest tylko do udźwigu. Niby fajnie, nie? Ale nie wiem, czy chcę go na razie zamieniać. Być może zaraz go zamienię. Zaraz, no. W najbliższym czasie. Dobra, ale to chyba już tylko nam bosik został. Może kierujmy się w jego stronę. Mam nadzieję, że tu żadnych pochodni więcej nie będzie. Ten gościu wisi, fajnie było, żeby wstał. Okej, spadł. Prawie ja spadłem. Pochodni na razie żadnych nie widzę, więc nie sądzę, żeby już tutaj było na końcu. Chyba że na statku będzie, ale to... To nie było czegoś wybuchającego może? Nie. Najpierw w tę stronę.
Chyba opłaca się ich lekki bić czasami robić mimo wszystko. Oj, stamina. Mój błąd. 3 estusy na bossa, czy to mi starczy? Powinno. To zamieniłbym miejscami Falchiony na ten, który jest mniej zużyty, żeby był tutaj. Muszę odłożyć też te, których nie używam, w sensie, które nie są ulepszone w ogóle. Żeby się nie myliło. Dobra, mordo. Okej. Jeszcze żyje. Chyba giniesz. No i bosik, no on nie jest jakiś bardzo wymagający, ale coś potrafi. Obrażenia od błyskawic by się przydały na niego. Skrzynia była dopiero po bosie. Nie przed. Chyba że tu coś jeszcze było, ale wątpię. Nie wydaje mi się, że coś było. Dobra. Bosik, mam jakieś od błyskawic może? Tak, żeby tutaj sobie połączyć mamy. To co? Próbujemy z tym, no. To jest woda, więc zakładam właśnie dlatego, że błyskawice. Stens jest. Dużo, dużo tak się mi zrobiło. Dobra. Wolimy, żeby bił nas tą stroną. Aj. Niestety po rolu zrobił zamiast zwykły. Miecze chyba są szybsze i na pewno mają większy zasięg. Są dużo szybsze. No wolałbym być z jego z drugiej strony. Dobra. Obrażenia nawet są. Nie, ale combo. Nie wiedziałem, że ma takie combo, no co już trudno. Na szczęście to się łatwo raszuje. Także to akurat nie powinno być problemu z tym. Zwłaszcza, że to może być nawet ciężki boss, biorąc pod uwagę mój build. Już generalnie jest prosty, no. Więc jakoś bardzo tragicznie chyba nie powinno być. Na tego łucznika uważamy, bo... No właśnie, w dwójce bardzo dobrze celują. No, celują z wyprzedzeniem, teoretycznie wystarczy zmienić kierunek w pewnym momencie. Albo zwalniać co chwilę. Jesteśmy bezpieczni. No ale... O, tutaj w ogóle kałuża jest, ciekawe. Aha, bo tego statku może tutaj wcale nie być, tak? On może odpłynąć, dlatego tam jest. No, w sumie nawet nieźle pomyślane.
Okej, teraz już bez buffa. Trudno. No, fajnie, że trafiasz. To ty znowu mieczami jest obrócony. No groźny komba, no. Myślałem też, czy nie zabić go sobie właśnie dwa razy i z jego broni czegoś nie zrobić, ale nie były aż na tyle dobre, żeby to robić. Chociaż możliwe, że przejściowo coś sobie z tego zrobię. Tego, że aż tak złe jego broni nie są. Problem polega na tym, że nie mam za bardzo zacząć je upgrade'ować będzie, bo ja chyba skamieniałe tytanity jakieś trzeba robić, a ich jest mało na początku. Dobra. Już teraz nieco bardziej defensywnie, żeby nie było przypałów. No jak w sumie te miecze nie są takie złe. W gruncie rzeczy mam podobne komba. Myślałem, że to będzie trzy ciosy znowu. To są dwa, jest trzeci, nie ma. Dobra, wklejamy. No, staminy więc niestety tylko po jednym kombie. Pchnięcie jeszcze jest dobre. Miecze zawsze mają chyba trzy, a te mogą mieć dwa lub trzy. O wow, tego nie widziałem nawet. Za pleców. No to i tak bez sensu, jest dosyć wolny. Dobra, maczugami mam zazwyczaj dwa, a mieczami trzy ciosy. Tak wymyślam. Chyba jeszcze go na jedno kombo nie ściągnę, dlatego wolę się uleczyć. Dobrze, że tam nie sięgnęło, bo mógł być problem. Już może ciężkim ciosem bym go i zrobił. O, jeszcze jeden. Nie, jeszcze nie. Podobi? No i jest. No i nie wiem, no może faktycznie jeszcze raz bym go zrobił sobie. Zresztą nie, no nie mam jak ulepszyć potem tej broni jego, więc jakby bez sensu. Dobra, tutaj żeby nie zapomnieć o skrzyni. Grałem po raz pierwszy, to ją minąłem. O dziwo. Dlatego, że w Scholarze jest położono zaraz obok tego. Gdzie wiecie, jak tu ona kiedyś chyba, z tego co pamiętam, leżała w tym miejscu i gracze ją pomijali, więc przestawili ją tutaj. A ja podszedłem sobie do tego, patrzę, o, jest jakaś ta, no, interakcja, no i sobie kliknąłem, no i nie mogłem już tego podnieść. To jest piromancja, jedyna w grze. W sensie wiecie, byłem ciekawy, co ta interakcja zrobi, nie? I pominąłem przez to. Gdyby nie ulepszało się tej broni z ich dusz właśnie za pomocą tych specjalnych tytanitów, to pewnie bym zrobił sobie dwie, ale jako że no, potrzeba specjalnych, to nie ma sensu raczej. Okej.
Jestem tu, ale bym chyba tutaj poszedł tylko do ogniska, zabrał jakieś znajdźki po drodze i bym się przyniósł gdzie indziej, bo dostałem pachnącą gałązkę. Mogę iść na innego bossa, chociaż nie wiem, czy ja sobie z nim teraz poradzę. Nie no, dobra, ma jakieś mniej życie, o dziwo. Teraz są dwa rodzaje i ten starczą mi więcej. Tak, dwa rodzaje są. Coś tu jeszcze było? Nie. W sensie u góry było, ale to chyba muszę być na winie, żeby to zebrać, ta. No nie mam jak wyjść. Będzie trzeba pozjeżdżać trochę tutaj z powrotem. No właśnie, tam jest znajdźka. Trzeba się będzie po nią przejść. Miałem na bossa zdejmować ten pierścień na Hagera, bo nic nie daje. Dobra, przejdźmy się od razu po tą znajdźkę. Trzeba wejść na windę. Okej. No, dawaj. Aha, to po prostu tak będzie. Wymierzone idealnie. No to fajnie. Bułat kolejny. Proszek naprawczy, no to drugie bardziej się może przydać. No, trochę jeżdżenia w tej z powrotem, no ale jak mam zebrać wszystko, no to muszę tak zrobić. Czy ja na pewno w poprzednim wszystkie znaczki zebrałem? Chyba tak. Musiałbym obejrzeć poprzedni odcinek, żeby sprawdzić, czy jedną na pewno zebrałem za iluzoryczną. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Chcę najpierw te cele wybadać, bo w jednej chyba coś było. Okej. Inne chyba będą puste, albo będzie jakiś przeciwnik. Nie? Nie. Dobra. To są kolejne cele. One są raczej puste. No, w jednym jest ognisko. Coś tu jęczy, więc myślę, że wróg gdzieś tu jest. Mniejsza o niego. Czy ja chcę iść na Sentinela od razu? To najpierw chcę iść do Majuli. Czy Majuli raczej powinno się mówić. I zlevelować może coś. To trochę w życie w końcu. Może tak. I szczeki by się przydało w końcu zjeść. O, trochę ich mamy. To zlewelujemy tak solidnie w miarę.
I może faktycznie pójdziemy na Sentinielów. Tych levelów powinno troszeczkę wpaść. No to będzie spory czek. 10 koła, ładnie. Okej, 50 tysięcy. Ile to mi da levelów? Sporo. Okej. Myślę, że to jest wystarczająco dużo życia, żeby sobie z nim poradzić. Przy okazji lokację tam wyczyszczę, bo jeszcze tego nie robiłem. Oj, chyba pochodnie zapomniałem zapalić sobie, no cóż. W tym miejscu. Się nie zagrowałeś jeszcze? Nie. Kliknąłeś coś? Nie. Mi się wydawało. Ale trzeba uważać. Przeżywasz to? No dobra. Zanim się obrócisz, to i tak będziesz martwy. Nie wiem, czy kukiełki sobie nie zjeść, ale chyba jeszcze nie muszę. Albo przed samym bossem sobie zjem. No, to jest sporo tych beczek, więc trzeba uważać. Tak jeszcze jakbyś na piromancję teraz, no dobra. Prawie ją trafię, tą beczkę. Dobra, zdążę? Zdążyłem. Trzeba uważać, bo te wybuchy oczywiście też nas ranią. Nie wiem, czy udało mi się to pokazać, czy nie. Zamiast te pochodnie zapalić, tego nie zrobiłem. Chyba teraz tutaj w miarę niebezpieczny moment zaczyna się robić. Trzeci cios? Nie? Kurde, mało życia mi zdejmuje. No, na styks mam staminą naprawdę. Powinien troszeczkę podbić, tak żeby czuć się pewniej i przede wszystkim widzieć, że ją mam, a nie, że tam jest jeden punkt, którego nawet nie widzę. I mogę nawet przez to czasem nie próbować zrobić rola, bo będę myślał, że i tak nie dam rady. Ale to później. No to nie można go zabić jak wstaje, trzeba poczekać. Drzwi z kolei chyba będą się zamykać za każdym razem jak zginę, więc postarajmy się nie ginąć. No i tu będzie całkiem sporo teraz. Staminą ładnie zarządzać. Po jednym ciosie i powinno być dobrze. Ja trochę za blisko tej ściany jestem. Stagger, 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 ładnie.
O, już myślałem, że mnie tym trafi. A, outplayed, bitch. O, nie trafiłem. W sensie, no, walnąłem to. W dwójce jakoś bardzo mocno się odbijałem od tych, no, od wszystkich budynków i tak dalej bronie. W jedynce i trójce jakoś jeszcze, jak miałeś wystarczająco mocny atak, to, tak powiem, przelatywało przez ścianę. Tu jest ich jeszcze więcej. Może ja bym wrócił jednak na ten tutaj jakby most. Już nieco bezpiecznie się na nim czuję. Ja w ogóle chciałem wyłamać tarczę, jak ja nie mam tarczy uniesionej. Cios? Nie. O, cudownie. O, proszę, jeszcze przeżył. No, brakuje tego stopnia ulepszenia. W sumie mógłbym się wrócić i ulepszyć, bo chyba mam... A ja to zrobię. Może się przydać, jeszcze paru ich do zabicia jest. Chociaż wiecie co, patrzę na zegar, to może jednak nie. Mógłbym zrobić tego Sentinela jeszcze w tym odcinku. Byłby w końcu duży progres, bo dwóch bossów w jednym odcinku. Tutaj chyba pochodnia... A nie, była jedna pochodnia, ale to trudno, zapalę sobie ją kiedy indziej. Dobra, to się tędy szło. Oni powinni zacząć uciekać w drugą stronę? Mi się wydaje. Dokładnie. Mina. Dużo życia odejmuje. Okej. Udało się. Jest bossik, ale jeszcze muszę lokację na dole wybadać. Czy tam było ognisko? To Covenantu? Chyba tak. Bo nie, on był ten bossik. Nie pamiętam, czy w którym coś było. Tutaj nie. Na dole na pewno coś jest. I przynajmniej jeden wróg. To są drzwi, ale za nimi nic nie ma. Wybuchniesz, czy zdążycie zabić? To zdążycie zabić. Może nie. Stamina taki, to zaspamujemy to. Okej. Okay. Coś było? To sprawdzić, no bo nie pamiętam. Dobra, i tu jest znajdźka. Falkiony mi się trochę popsuły. Na szczęście mam te proszki naprawcze, one będą się przydawać mi. A później jak będę mieć już dużo tytanitów, to sobie po prostu zrobię kolejne dwa. Czy tu coś było? Tu coś jest i na pewno są jakby tutaj NPC do przyzwania, chyba dwa nawet. Przecież nie wiem, czy jak Luka tyle spotkałem już w przystani niczyjej, to czy ona tu nadal będzie. Na pewno nie zamierzam na razie z nich korzystać. Mocy oczywiście. Tak, może jeszcze faktycznie ten proszek naprawczy. Tutaj chyba magia na nich fajnie działa, co? Tylko tak jakbym sobie ją przypisał.
W tym miejscu. Do pierwszej fazy nie potrzebuję raczej. Bo że walczę tylko z jednym. Dopiero w drugiej fazie są kolejne dwa. Wtedy faktycznie może się przydać. Pierwsza faza jest generalnie prosta. Później jest coraz ciężej. No spadniesz? Spadniesz, dobra. Ja się upewnię, że skakujesz z tej strony. Ok. Jak skakuję, to oczywiście zdaję jeden cios, więc ostrożnie, nie zdążyłem rolnąć. Bezpiecznie gramy. Ok. Jak spadniemy, to mamy przerąbane. Przynajmniej w pierwszej fazie. Oj, błąd. Cię kręci jak porąbany. Oła, dobra, to już trochę cheaterskie. No dobra, dawaj gościu. Serio zrobiłeś to w tym miejscu, dobra, to jest GG. Nie ma sensu tutaj ginąć. Cofaj się, cofaj, cofaj. Dobra. To było GG, bo jak spadniesz, to walczysz z trzema. Walka z dwoma jest przerąbana, a z trzema to ja nie zamierzam nawet podchodzić. I sobie tutaj nie mam framesów, jak używam kostki, więc no, spadłem sobie. Na szczęście nie da się tam rasznąć. Pieski się w ogóle nie zagrywały, to fajnie. Szkoda, że straciłem duszę, bym sobie broń ulepszył. No nic, to jest w miarę ciężki boss na początek. A, okej. Graba w ogóle robi. Won mi stąd. Dobra. No, graba robi. Że prawie by mnie akurat złapał. Okej, stagger. No, postaram się tam przebiec, no. Czy przebiec, no. W miarę szybko się przez nich przebić, ale no, nie będzie takie proste. Sporo wrogów po drodze. To dosyć ciasnym miejscu, więc no. Najlepiej by było ich wszystkich zabić, tak żeby się nie respili. Okej, stagger. Niego, o właśnie, po dwóch ciosach. Wklejał się stagger, także nie powinno być problemu. Dobrze, żebym nie zrzucił tym wybuchem. Okej. Teraz ci stagrowali się, o dziwo. Wiecie.
Trochę mnie wkurzył gościu. No dobra, no i to się zamyka niestety. Na szczęście ten gościu się nie respi. Ale respi się ta cała hołota. Nie wiem, czy dołem nie dałbym rady przebiec po tej drabinie, ale możliwe, że nie, bo tam dwóch było u góry. Mi się. Niestety dopiero po drugim ciosie jest stagger, więc bo ostrożnie tutaj. Okej. Może tego co jest z przodu zagrój. Może tym razem zmienię pierścień, jak będę przy bossie, na jakiś odpowiedni bardziej. O wow. Dobrze, że byłem wystarczająco daleko. Bo to było raczej na styk. Nie wiem w ogóle, jak oni trafili te beczki. W sumie, czy to oznacza, że wszyscy wrogowie mają obrażenia od ognia? Tak teraz chwilę pomyślę. To by wchodziło, bo wróg zawsze jak trafi beczkę, to ona wybucha. Też tłumaczyło, dlaczego dają taki stagger. Czy ktoś tu robi jakiegoś runa bez broni? To się gościu bił z pięściami samymi. Ciekawe. W sensie nie no, powodzenia, nie? Ale to jest dosyć ciężkie. Ja bym się tego nie podjął, na pewno nie w dwójce. W jedynce może, ale w dwójce na pewno nie. Okej, zapomniałem, że oni przeżywają. Na szczęście i tak muszę się uleczyć, więc coś mnie to bardzo nie boli. Teraz tak, moje dusze będą na dole, więc przydałoby się nie zginąć. Nie wiem, zróbmy to, bo już 25 jest. Ja mordo. To teraz tak, na spokojnie, po jednym ciosie. Kręcisz jeszcze. I tak, może ja się tak troszeczkę wyciszę. I się skupić, żeby nie paść. Padniesz? Nie spadasz, dobra. Okej, myślałem, że będziesz miał potem combo. Ale nie miałeś. Teraz padniesz. Ale to że cheaterskie w ogóle. Ze stanu. A i dupa. Dobra, spróbujemy mimo wszystko, ale to jest już GG, no. Zobaczcie, tu już jeden do mnie zlazł, drugi w drodze, a trzeci zaraz też przyjdzie. Tego trzeba zabić. Dobrze, już myślałem, że zrąbałem. No i jeszcze trzeci. No i GG. Ja nie spadł to, mówię, jest do zrobienia, ale tak tego nie zrobię, no. Jak mam pokonać? Ale nie, ja nie mam nawet pomysłu, żeby... Nie mam luki jakby u nich, żeby zaatakować jakoś tak konkretnie. Więc dopiero jakbym miał się leczyć, no nie, kręciołek. Nie wiem, jak to uniknąć. Jak nie masz wystarczająco staminy, to po prostu cię zabija. Nawet nie wiem, który jest który obecnie.
Okej. Tempo. To niby trzyma się teraz z tyłu, no ale... Niestety się nie cofnę. Jakiegoś dobrego jakby luki, żeby walnąć, nie mam. Nie no, mógłbym spróbować kości użyć, no ale no... No, się znowu kręci. Dobra, gin. Trudno, niestety odcinku ich zrobimy. No widzicie, no jak spadnę, to jest GG. Z dwoma da się to jeszcze zrobić, ale jak wszyscy trzej są na dole, to nie. Także no. W tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć!